Ekstremalne szachy to sport, na jaki wpadliśmy podczas ostatniego posiedzenia z ziomalami. Polega on na połączeniu spokojnego grania w szachy, dodając do niego spory element ryzyka. Jest to koncept bazujący na extreme ironingu, gdzie ludzie prasują ubrania w bardzo ciekawych okolicznościach. Żywioł, który pójdzie na pierwszy ogień, to będzie gówno, jeszcze raz. Żywioł, który pójdzie na pierwszy ogień, będzie to woda. No niestety budżety nie pozwalają jeszcze wyjechać w ciepłe kraje, ale musimy to zrobić pod wodą. Znaczy musimy, chuja musimy.
Lecimy ponurkować i zagrać w szachy. Ty, widzu, widzu, ty nie rozumiesz, ty byś pewnie narzekał, że robimy to w Warszawie, a nie w Egipcie.
Kurwa, panowie, powiem wam tak. Przez cały rok nie dostałem ani jednego mandatu przez 4 miesiące. Przez jeden miesiąc dostałem 4. Ile za szybko jechaliśmy?
22.
Nie, błagam, już kurde, kolejny raz to 22, proszę. Znajdujemy się, proszę państwa, pod deep spotem, albo może ciężko jest być pod deep spotem, jesteśmy obok niego, bo jest naprawdę głęboko. Prawie tak jak w mamy szachy. Musimy znieść się na dno.
Uuu, World Record Guinness.
Uuu, brawo, brawo.
Certificate. Usługa, jaką bierzemy usługę?
Loda. Bierzemy sobie to ma dłuższego teraz, tu i teraz?
Dobra, ale tu
O. Mam tak dwa razy mniejszego niż Bodzio. I przyszliśmy to jak za dzieciaka się chodziło, wiesz, z takimi siatkami na basen, nie?
no.
Fajnie, ładnie to wygląda.
To byliście ostatni? Ja rok temu.
3 miesiące temu.
O, myślę SC będzie dobrze dla S.
Eskę. Dobrze, proszę państwa, my już się przygotowywujemy do wejścia pod wodę, także zostawiamy kamerkę. Reszta będzie, proszę państwa, z GoProska. Jesteśmy z Kerimem i Kerim nam pomoże w dzisiejszej misji. Z racji tego, że nie mieliśmy ogarniętego zegara szachowego pod wodą, ustaliliśmy, że w trakcie twojego ruchu będziesz wyciągał aparat oddechowy z ust.
Skończona partia.
Skończona.
Spoko, nie?
Ej, zarąbiście.
Ej, wydaje mi się, że nikt tego nie zrobił jeszcze. Dobra, może, możliwe, że ktoś zrobił.
Ej, a dobra, takie pytanie na szybko na teraz, bo zaraz będzie cały wywiad. Myślało ci się inaczej. Mi się myślało inaczej, nie? Tobie też?
Inaczej, w szczególności...
Ciężej tak trochę.
Tak, i w ogóle gdyby był taki system, że ci automatycznie odcina powietrze, jak widzi ten, to by było jeszcze mocniejsze.
Aha. No. O, tak nagle.
Bo ja nieraz miałem takie coś, że rzeczywiście już mi brakowało tlenu, nie?
O!
I tak, znaczy starałem się jednak uważać na to i też tam sobie wiadomo, że to tak było takie friendly były te...
Aha. Ja czasami zapominałem, ale na przykład orientowałem się, że wstrzymywałem oddech, tylko nie wyciągałem tego.
No wiem. Aha. Nie, bo miałem na pierwszej linii pionka, to jest niemożliwe, nie?
<laughs> No coś tam musieliśmy pojechać.
Ale chłopie, ale... Jestem ciekaw, czy nam gorzej mózgi pracowały. W sensie...
No właśnie, no na pewno, nie? W sensie, no podwaliliśmy dużo rzeczy. Normalnie nie podwalasz w takiej, bo to jeszcze była długa partia. Ile?
No, długo, kur... Mi się wydaje, że tak spokojnie tam...
20 minut.
Od początku nie było włączonej kamery.
No tu cały czas?
Tak.
No to jeszcze raz. No, dawaj.
O kurde, dobra, teraz to szybko zrobimy.
<laughs> A teraz tak gorzej się to mówi. Pion, pion.
Pion.
Skok. I teraz, gdzieś mniej więcej w tym momencie, nie jesteśmy pewni, ten pionek stał gdzieś tutaj.
Gońcem. Tak.
I Kuba...
Nie, Bodzio, stał tutaj, przysięgam ci, stał tutaj i ten pionek wygląda, przysięgam XD.
Okej, no okej.
Patrzcie, jak podobnie do gońca, nie? I jak on stał tutaj, to ja pomyślałem, dobra, w takim razie nam się coś pokićkało, nie? I podmieniłem go na gońca, bo jeżeli ten był, nie może pionek stać na pierwszej linii, podmieniłem go na gońca. Przez co Bodzio zagrał...
No, ja sobie... I ja dzięki temu jakby patrząc, że tu jest goniec, mogę zagrać sobie ten ruch. Bardzo fajny ruch, by the way, nie? Który nie byłby możliwy, gdyby nie tajemniczy ruch.
Tak, taki sketch. No gdyby nie...
Tak, i tu straciłem bardzo dużo powietrza i w końcu, wiesz, tak miałem, dobra, to nie wyjdzie i musiałem zagrać coś pussy i zagrałem chyba tak, no.
Było no... Nice, ale to dobrze, czy tutaj był ten element tego, kiedy powietrze rzeczywiście grało rolę, nie?
Mhm.
Kolejny żywioł, który postanowiliśmy połączyć z naszymi szachami, będzie to ziemia. Zdobywamy najwyższy szczyt Słowacji! Gerla! Gerla! Jest tak na ostatni moment, że nawet nie mogłem wam nagrać tego, jak bardzo jestem w dupie, bo nie miałem kiedy nagrać tego, że jestem w dupie. Jedziemy już, jest tutaj Czarny, będzie z nami Pawbic, będzie Bodzio. Plan jest taki, żeby dojechać dzisiaj na Słowację, a jutro zdobyć najwyższy szczyt Karpat, proszę państwa. Przepiękna, przepiękna wyprawa, trudna, nie jest byle jaką drogą, ponieważ drogą z pięknymi, proszę państwa, widokami.
Na Gerlachu zrobimy to.
Szachy?
Zagramy przy krzyżu.
O.
Dobrze, proszę Państwa, już jesteśmy w miarę spakowani. Gotowi na jutro. Dużo rzeczy. Chodzi o to, no jutro będzie bardzo długa trasa. Chodzi o to, żeby było lekko.
No kur...
Cacy, co?
Witam, dzień dobry widzowie przed telewizorami. Przed nami fantastyczny szczyt Gerlach. Tylko my wchodzimy zupełnie od drugiej strony, bo my idziemy do przełęczy Polski Grzebień, która teraz jest za dachem tego brzydkiego budynku i będziemy szli sobie granią w lewo cały czas aż do szczytu, a potem pójdziemy sobie, zejdziemy tamtędy i tam nam nogi do dupy uciekną.
Nie, ogólnie chodzenie w góry moim zdaniem ma zajebisty vibe, przez to, jak fajnie można porozmawiać z osobami, nie? Tak samo jak na przykład wyruszaliśmy na wyprawę pieszą, prawda, Bogdan? To powiedziałem, że mega się cieszę, bo sobie pogadamy, nie? Proszę Państwa, jak kiedykolwiek będziecie szli z Pawbicem, to liczcie się z tym, że będziecie widzieli tylko jego pupę i pięty. Ej, czarny, widzisz tutaj? To normalnie w spin można robić, ale to są chyba jakieś takie dosyć ciężkie trasy, nie? Nie wiem, gdzie się zaczyna, nie? Czy wiecie, dlaczego się skończyły żarty? Czy ktoś się domyśla, czemu w tym momencie matki muszą zacząć chować córki, Himalaiści muszą zacząć schodzić z trasy? Koncentracja, koncentracja. Dobrze, proszę Państwa, okazało się, że dzisiaj oblodzenie za duże, wiatr porwisty, mój meteorolog mimo wielkich chęci, mimo tego, że bardzo chcieliśmy zdobyć Gerlach, nie udało się.
Trzeba to robić z głową.
Nie, ale prawda jest taka, że może nie na dzisiaj, ale patrzcie, co się dzieje tam za chmurkami. Wejście jest opcjonalne, zejście obowiązkowe. Ale troszeczkę się pochodziliśmy po graniówkach i idziemy sobie zrobić jaki szczyt? Jaki szczyt idziemy zrobić?
Pomyślimy, ale chyba małą wysoką zrobimy.
Gratulacje, panowie. Zajebiście, że wyszliśmy na szczyt.
Super wyprawa.
No dobrze się udało, czarnie.
Bardzo się dobrze bawiłem.
Dzięki wielkie, było niesamowicie, fajnie. Proszę Państwa, nowy sport, ekstremalne szachy.
Szachy zawsze były ekstremalne.
Dobrze. Idziemy, proszę Państwa, wiatr się wzmaga. Ta trasa zajmuje nam turbo dużo czasu, ale jest ładna, w dobrym towarzystwie, dlatego nie ma problemu. Możliwe, że kiedyś jak będę chciał na Gerlach wyjść, żeby wyjść, to będzie taki przedsmak, nie? Proszę Państwa, no niestety warunki pogodowe nie pozwoliły dzisiaj, ale na pewno nie zabroniły nam się dobrze bawić. Oczywiście, kurwa, nie daliśmy rady, życie, ale dobrze się bawimy, Bicu uśmiechnięty, czarny, zadowolony, bądź też tam happy, no i Ostatni żywioł, który zahaczymy, to będzie powietrze. Niestety będzie to trochę pozerka, ponieważ będzie ciężko zagrać w szachy, ale jak najbardziej będzie można zrobić z tego zdjęcie, dlatego pozwólcie, że tutaj się przygotuję. O, <coughs> ale dupsy. Dobra, już skleiłem rękę. Szachownica musi być sztywna. Jak jutro, w ogóle nie mam zielonego pojęcia, czy się uda. Pogoda też jest taka wątpliwa dosyć, powiem szczerze, jeżeli chodzi o to zdjęcie. Ale miejmy nadzieję, że się uda. Musimy skleić szachownicę, żeby opory powietrza. Sklejamy to, podtrzymam tą konstrukcję linijkami, które ukradłem mojej mamie. I na samym końcu ustawimy jakąś fajną pozycję. Mamy ogarnięte szachownice. Rozwaliłem sobie już tutaj chusteczka z mocniejszym klejem niż kropelka, uwierzcie mi. No i co? Zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. Trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo naprawdę jestem pumped na tą ideę. Przyznam szczerze, że to będzie najtrudniejsze. Skok z samolotu z tym będzie najtrudniejszy organizacyjnie. Ja idę się wyspać, żeby coś mieć troszeczkę snu i widzimy się jutro. 15 minut. Lecimy. Szachy zostały dodatkowo obklejone super glue. Do momentu wylotu powinno wszystko się trzymać. Jeszcze mamy 15 minut w górę. Godzinka na zaschnięcie, powinno być cacy.
Ja wychodzę na zewnątrz, tak? Na ogon. On się ustawia tutaj, w moją stronę. Ty jesteś zaraz za nim. Wyskakujemy, ty wyskakujesz za nami, on wyskakuje na mnie.
Od razu, dobra.
Ja filmuję go z tym wszystkim.
Okej. Okej.
<laughs> Pyk, kurwa. To się nazywa szach!
Szach i mat!
Szach i mat! <laughs>
Dobrze, proszę Państwa, udało się. I widzicie, mnie przeczucie nie myli. Wiem, kiedy coś mam dobrego nosa, ale mega podziękowania dla Krakskaja, że też zaczynałem się uczyć. I właśnie z Kubą, który był moim instruktorem, zrobiliśmy to, także mega fajnie. KRAKSKY, proszę bardzo. Chcecie latać z szachami, to tutaj. Dzięki za odcinek, wpadajcie na sociale do Bodzia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Szachy z założenia nie są ekstremalne, ale nie oznacza to, że nie są interesujące i nie ma w nich wielkich emocji. Obecnie mamy chyba największą aferę szachową od lat, gdzie mistrz świata osądza 19-latka, z którym przegrał o oszustwo. Śledzicie sprawę? Dajcie znać w komentarzach. A teraz co? Żegnam.